Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w tym pięknym, świątecznym czasie. Ciekawa jestem, czy udało mi się przed śniadaniem jeszcze do niektórych z Was zaglądnąć. I żeby umilić Wam też ten, ten czas wielkanocny, przygotowałam trzy propozycje stylizacji. A są to moje propozycje i na ym, święta, które właśnie w tej chwili już są, ale też na kolejne dni. Mam nadzieję, że czeka nas jeszcze bardzo, bardzo wiele spotkań w gronie rodzinnym, gronie przyjaciół, a, i że ta wiosna i to słońce i ta radość zostanie z nami na dłużej. I stylizacja numer jeden. No i tutaj bohaterką tej stylizacji jest ta przepiękna sukienka, moim zdaniem bardzo udany produkt marki Mohito. Jest to sukienka z aktualnej kolekcji Mohito, także można bez problemu kupić ją i online, i stacjonarnie. Jest ona uszyta z wiskozy, to jest taka ciężka wiskoza, bardzo ładnie się układa, co sprawia, że ten dół wygląda naprawdę porządnie i tak elegancko. Dobrałam do niej szpilki w kolorze nude i bardzo delikatną biżuterię złotą, ponieważ tak naprawdę tutaj bohaterką tej stylizacji jest właśnie ta sukienka. Przepiękny wzór, przepiękne kwiaty i bardzo ładny kolor. To jest taki delikatnie jakby zgaszony róż. Sukienka jest nie tylko ładna, ale również niesamowicie wygodna. W talii ma taki sznureczek, jest ona, możemy ją sobie ściągnąć tak, jak tylko potrzebujemy, no co sprawia, że po prostu czujemy się cały czas naprawdę komfortowo. Bardzo, bardzo mi się podoba. I stylizacja numer dwa. I tutaj z kolei na pierwszym planie mamy koszulę, pomarańczową koszulę, która jest oversize'owa. Jest ona ze sklepu Zara i to jest również kolekcja aktualna do kupienia wysyłkowo i stacjonarnie. Do tej koszuli dobrałam proste czarne spodnie, takie cygaretki, Też myślę, że to jest świetna stylizacja na takie spotkania świąteczne, czy też w ogóle w gronie znajomych, ale też ta koszula może być na przykład w święta, kiedy nie mamy gości, a chcemy być ubrane bardzo wygodnie, ale jednak tak troszeczkę inaczej, świątecznie. Dobrałam do niej kolorowy naszyjnik, a zamiast złotej czy srebrnej biżuterii i zegarek złoty z taką, takim cyferblatem w kolorze czarnym. Bardzo dobrze się w niej czuję, jest bardzo wygodna. Na luzie, a jednak troszeczkę bardziej elegancko i świątecznie. A to sukienka, którą już widziałyście, jeżeli oglądałyście mój filmik z stylizacjami um, bożonarodzeniowymi, tam ją miałam z innymi dodatkami, ale właśnie pomyślałam sobie, że nadaje się ona też bardzo dobrze na wiosnę. Jeżeli szpilki zamienimy na lekkie baleriny, pasek złoty zamienimy na pasek materiałowy, który przy tej sukience występuje, no to możemy też wykorzystać to, że jest ona taka lekka, wiosenna i także nosić ją w tę, tą właśnie porą roku. Ta sukienka jest ze sklepu Karko. Jeśli chodzi o materiał, to jest kombinacja poliestru i wiskozy. Materiał też przyjemny, mało się gniecie, lekki. Muszę powiedzieć, że ją też bardzo lubię i z przyjemnością zakładam ją na takie różne okoliczności. Tym razem nie dobrałam do niej dużej biżuterii, mam tylko delikatne kolczyki, a tak leciusieńko błyszczące w uszach i w zasadzie to wszystko. Kochani moi, korzystam z okazji i na nadchodzące święta chcę Wam życzyć wszystkiego, co najlepsze, miłości, bo to jest najważniejsze, co możemy mieć w życiu, pokoju, bo za tym te, teraz bardzo tęsknimy, i radości, bo radość w życiu nam jest również potrzebna. Niech te święta będą dla Was dobre, radosne, spokojne. Do zobaczenia.